Chcę nuggetsy. Prościzna.
Okay.
Dobra, ej, babciu, obudź się. Zobacz, czas zrobić nuggetsy. Nuggetsy dla mojej wnuczki? Oczywiście. Pospieszcie się. Pewnie. Najpierw trzeba wlać olej na patelnię. Dasz mi trochę oleju, babciu?
Okay. Hooray!
Otwieram i nalewam. Dlaczego tak mało? Nie no, potrzebuję więcej. Oj, nie tak dużo. Chyba przesadziłem, babciu. A tego nie potrzebujemy. Patrz i ucz się. Kurczaka trzeba pokroić na małe kawałki.
Let's go.
A do przygotowania ciasta potrzebne jest jedno jajko.
Mhm.
Rozbijamy je do miski. A do drugiej wsypujemy bułkę tartą. Wspaniale. Teraz zanurzamy kurczaka najpierw w jajku, a potem w bułce. Świetnie. Powiedziałabym, że wręcz idealnie. No i na patelnię. Babciu, to jest dalekie od ideału. Zobacz, jak wyglądają idealne kawałki. Ale to nie wszystko. Złoto. Wszystkie moje posiłki są na wagę złota. A te nuggetsy będą dosłownie złote. To z pewnością najbardziej fantazyjne danie, jakiego Kate nigdy nie próbowała. Wow, to znaczy głupie wymysły. Tyle problemów z tymi nuggetsami. Można przecież użyć półfabrykatów. Wspaniale. Ale wiem, jak sprawić, żeby były jeszcze smaczniejsze. Nuggetsy trzeba nabić na szpikulec. Świetnie.
Hmm.
A teraz rozpuścimy ser. Ekstra. Jak tam babcia robiła ciasto?
Nice.
Jajko. Jest.
Okay.
A zamiast nudnej bułki tartej użyję pysznych Cheetosów. Muszę je tylko porządnie skruszyć. No. Uważam, że to świetne rozwiązanie. Teraz po prostu zanurzam nuggetsy w misce. I można smażyć.
Nice.
Idealnie. I na patelnię. Wspaniale. Układam wszystko na talerzu i można podawać. Ojej, te nuggetsy są takie apetyczne. Super! Czuję, że to Cheetosy. Okej, a co to jest? Czy to złoto? Fu, to obrzydliwe. A te nuggetsy wyglądają bardziej niż apetycznie. Pyszne.
Hmm.
Ale wygrały twoje, braciszku.
Wow, słyszeliście to? Ja tu jestem szefem kuchni. E, teraz mam ochotę na burgera. Nic prostszego. Wszystko dla mojej ślicznotki.
Okay.
Zrobi się. Oj, czy ja muszę z tego gotować? W formie kotleta mięso mielone jest o wiele ładniejsze. Nie ma mowy, Kate, nie zjesz tego. Nutella będzie idealna. Pokrywka zdjęta. A teraz smarujemy nią bułkę.
Okay.
Damy jej naprawdę dużo.
Awesome!
Jedyne, czego brakuje, to pianki marshmallow. Najsłodszy burger świata jest już prawie gotowy. No, dosyć pomysłowe. Ja podążę za tradycją. Nie ma to jak klasyka. Zgadzam się z tobą, babciu, ale moje bułeczki będą bardziej wypieczone niż twoje. Nie bądź śmieszna, kochana. Bułeczki to prościzna. Nie każdy jednak potrafi zrobić smacznego kotleta. Moje kotlety są uwielbiane przez całą rodzinę. Nie wolno też zapominać o serze. Tom, co ty robisz? To ognista kuchnia, babciu, bez paniki. Nowy trend w sztuce kulinarnej. Spójrz, mój burger jest już prawie gotowy. Jeszcze tylko żelki. Swoją drogą wyglądają jak bekon, prawda? No nie wiem, kochanie. No i proszę, kolejne arcydzieło prawie gotowe.
All right, all right, all right.
Mój plan to wielopiętrowy burger.
Okay.
A oprócz kotletów będzie miał jeszcze bekon. Idealnie się przysmażyło.
Okay.
I oczywiście cebula dopełni smaku. Teraz kilka kropel włoskiego sosu. No i proszę, arcydzieło, po prostu arcydzieło. Arcydzieło? Masz chyba na myśli mojego burgera. No i masz rację. Do idealnego smaku potrzeba więcej sosów. Bułka na wierzchu. I gotowe. Ojej, znowu ta ognista kuchnia. Zobacz, babciu. Postanowiłem polać mojego burgera rozpuszczonym lizakiem. Fajnie, co? Tom, spalisz w ten sposób całą kuchnię. Kate, smacznego. Wow, ten burger jest taki wysoki. I taki pyszny. Super. A ten? Jakoś brakuje mi w nim wyrafinowania. Okej, a co my tu mamy? Ojej, słodki burger. No dobra. Szefowa kuchni wygrywa. Hurra, załatwiłam was. Czas na deser. Chcę ciastka. Łatwizna.
Okay.
To moje popisowe danie. O, ja też chcę. Przygotuję je i wezmę połowę dla siebie. Ostrożnie, kochanie, zrobisz dziurę w stole. Patrz, tak to się robi. Ciasto rozwałkowujesz na gładko i wycinasz okrągłe kawałki. To są właśnie ciastka.
Okrągłe kawałki? Nie, to zbyt oklepane. Ja zrobię domek.
Let's go!
Teraz nadszedł czas, by trafił do piekarnika. Moje ciastka też. Dobra, zobaczymy, kto wygra tę rundę. Okrągłe ciastka, tak? Nie ma problemu. Ciastka bez dodatków są nudne. Jestem pewny, że Kate będzie zachwycona Skittlesami. Ale fajnie mi to wychodzi.
All right, all right, all right.
No co za aromat.
What?
Już skończyłyście? Teraz ja zabieram się za pieczenie ciastek. Zastanawiam się, czy w mikrofalówce będzie okej.
Uh-huh.
Najwyższy czas udekorować moje pierniki. Biała bita śmietana, żeby domek wyglądał na zaśnieżony. I płotek z marshmallow. Brakuje tylko cukru pudru.
Nice.
No jak wspaniale to wygląda. Super. Co to za dziwny zapach? Naprawdę coś śmierdzi. O nie, chyba wiem! To moje ciastka. Kurczę, spaliły się. Teraz to jakiś węgiel. Tom, czy ty chcesz mnie otruć?
No.
O, te ciastka wyglądają bezpieczniej. A jak smakują? Są świetne, super! Spróbuję jeszcze te. No, nieźle, babciu. Zwycięzca jest oczywisty. Znów jestem najlepsza. A teraz gotujemy jajka sadzone. Znowu prościzna. Robi się, kochanie. Spokojnie, nawet ja potrafię sobie poradzić z jajkami. E, babciu, potrzebuję oleju. O rany, znowu się nie leje. No dalej. Już dziś widziałam coś takiego. Kochanie, na pewno poradzisz sobie z jajkami. Patrz, bierzesz i delikatnie rozbijasz. E, wygląda na łatwe. Biorę i rozbijam. Mam! Skorupki zachowałeś dla smaku? Jezus, kim ja tu konkuruję? Jestem najlepszą szefową kuchni, co oznacza, że zwykłe jajka to nie jest mój poziom. Zrobię coś nieco bardziej wyrafinowanego. Oprócz skórki pomarańczowej? Wiem! Potrzebuję brzoskwini. Jedna wystarczy. Super! Wygląda jak żółtko. Brzoskwinia? Co ona tu wydziwia? Ojej, pożar! Palimy się, babciu! No i w co zamieniły się moje jajka? To wszystko przez szefową kuchni. Nie martw się, kochanie. Czas podawać. Nadszedł czas na degustację.
All right, all right, all right.
Zacznę od tych pysznych jajek.
Awesome!
Żółtko jest płynne, tak jak lubię.
Okay.
Ojej, co to jest? Tom, czy ty znowu próbujesz mnie otruć?
No.
Nie zrobiłem tego specjalnie. Oj, tu jest coś ciekawego. Jakie dobre, czy to brzoskwinia? Wow, szefowa kuchni zrobiła najfajniejsze jajka. To nie fair. Zróbcie mi taką galaretkę do wyciskania. Nie ma sprawy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, zobaczmy, co tu mam. Kola? Idealnie. Patrzcie, co potrafię. Czyż to nie jest wspaniałe? Uwielbiam kolę. A bez pomocy rąk? Super! Pyszności. Ojej! Ola Boga, tylko nie to! Ratunku! Niedobrze mi. Co za smród. Przepraszam, sama się nie spodziewałam. Dobra, pora wsypać skittlesy. Myślę, że młoda będzie zachwycona. Mam tu jeszcze syrop klonowy. Też go dodam. Im słodsze, tym lepsze. Zamykam i potrząsam butelką. Właśnie tak. Ojej, zakrętka się przykleiła. Kiepsko. Pomocy! Otwieraj się! Już prawie. Wszystko w porządku, kochanie? Tak, tak. O kurczę, syrop przykleił mi się do paznokci. Ale za to butelka się teraz otworzy. Całe szczęście. Nie szkodzi. Najważniejsze to nakarmić młodą. Zrobię galaretkę z coli przy pomocy tego mrożącego sprayu. Zobaczmy. Idealnie. Babciu, zasnęłaś? Mamy tu challenge. Patrz, fajnie, co? Myślę, że to przesada. Łatwiej użyć dżemu, konfitur albo miodu. Wezmę miód. Kochanie, już do ciebie lecę. O, jaki sympatyczny miś. Zamrożę go i gotowe. Tylko miód i tym chcesz zaskoczyć małą? Zobaczymy, czym ty ją zaskoczysz. Ja wezmę kolę, o którą przecież prosiła. Znam różne sztuczki kulinarne. Wleję napój na patelnię i dodam żelki. A żeby wyszła z tego galaretka, potrzebuję żelatyny. Dobrze, że mam zawsze ją pod ręką. Teraz muszę to tylko wymieszać i przelać z powrotem do butelki. Użyję do tego lejka. Hop! No, galaretka prawie gotowa. Wygląda tak pysznie. Sama bym to zjadła. Butelka jest pełna, można zamrażać. To mój najnowszy wynalazek. Super zamrażacz. Chwilka i galaretka jest gotowa. Właśnie tak.
Wow, brawo. To było łatwe. Dziękuję. Myślę, że wyszło mi idealnie. A jak tam miód? A, właśnie, dziękuję za przypomnienie. Też jest gotowy. Ojej, jaki lodowaty. Co robić? Nie czuję rąk. Podmucham, może się rozgrzeją. O, zadziałało. Dzięki Bogu. Babci nic nie jest. Kochanie, oto twoja galaretka. Ojej, trzy galaretki. Nie wiem, od której zacząć. Ale słodziak. Ty pierwszy. Cześć, misiu. Co mi przyniosłeś? Zaraz się dowiem. Miodową galaretkę? Ale fajnie. Powinna być słodka i smaczna. Tak, jest okej. No nieźle. Wow, a to moja ulubiona kola. Co w niej jest? Ciekawe. Chętnie spróbuję. Galaretka jest trudna do wyciśnięcia, ale wygląda świetnie. Zaczynamy. Super, podoba mi się. To jest pyszne. Dziękuję, szefowo kuchni. Co jeszcze zostało? Galaretka od siostry. Wow, widzę tam cukierki. Jest taka ładna. To jest boskie. Mmm, wspaniała. To najlepsza galaretka, jaką kiedykolwiek jadłam. Zwyciężasz. Jak to możliwe? Ale czad, dzięki, kochana. Brawo. Następne danie to gofry. Świetny wybór. Co? A, już widzę. Nie wiem, jak je robić. Jakoś to będzie. Aby zrobić ciasto na gofry, trzeba wziąć mąkę, jajko i masło. A teraz dodam cukier i mleko. Świetnie. Gdzie moja trzepaczka? Babcia pokaże wam, jak to się robi. Mieszam tak szybko, że nikt mnie w tym nie pokona. O rety, naprawdę. Widzisz, co potrafię? Szacun, babciu. Ach, te babcie. Nie łatwiej byłoby zrobić to mikserem? Lepiej oszczędzać siły i być bardziej pomysłowym. Ja na przykład mam świetny pomysł. Myślę, że mała to doceni. Zrobię kolorowe gofry. To ciasto będzie czerwone, a to żółte, zielone i niebieskie. Możesz nie zawracać sobie głowy, nie masz szans. Zobaczymy. Co za bzdury, czy to wszystko musi być takie trudne? Można przecież dodać nutellę i wygrać. Babcia i szefowa kuchni nie znają się na łatwym gotowaniu. Wszyscy uwielbiają krem czekoladowy. I kiedy one się kłócą, ja już zrobię gofra.
Och, jaki gorący, ale jak pięknie pachnie. Ślinka mi cieknie. Nie mogę się oprzeć. Super. Jestem geniuszem. To jest przepyszne. Niam, niam, niam. A co z młodą? To miało być dla niej. Nie szkodzi. Zaraz zrobię następny. Uważaj, żebyś tego też nie zjadła. Dobrze, że babcia ma wszystko pod kontrolą. Tak ładnie pachnie. Zwycięstwo jest moje.
Aha.
Tak, jasne. Mój gofr jest o wiele ładniejszy. Co wy na to? Nie pokonasz babci. Za nic. Nie licz na to. Ale odjazd, te gofry są przepyszne. Przepraszam, siostrzyczko, ale nie mogę się opanować. <clears throat> Co? Challenge jeszcze się nie skończył. No i co? Przecież nic nie zrobiłam, nie złoście się. Przygotuję jeszcze jednego gofra. Zobaczycie. A gdzie mam ciasto? Kurczę, skończyło się. Jak to? Co robić? Wiem, mam w plecaku makaron instant. Zrobię z niego gofra. Muszę tylko zalać go wrzątkiem i chwilę poczekać. Makaron jest gotowy. Gofrownica zrobi resztę. No i gotowe. Właśnie tak. Zapiekamy. A ja dojem. To takie dobre. Jeszcze coś w ciebie wchodzi? Co za żarłok. A mój idealny gofr jest gotowy. Wyszedł świetnie. Przekroję go na pół i zrobię z niego tęczę. A chmurki będą zbite śmietany. Fajnie. Udekoruję całość posypką. No wyszło nieźle. Ale babcia ma swój przepis na sukces. Lody Baskin Robbins, truskawki i posypka. Dziecko będzie zachwycone, jestem tego pewna. Pięknie. No i co najważniejsze, smacznie. Ciekawe, babcia wymiata. Ja też muszę się postarać. Co zrobić z tym gofrem? Wiem, posypię go serem w proszku. No i hop. Dodam więcej sera. Ojej. A psik! O nie, poszło mi w nos. Jak łaskocze. Wszystko w porządku, jesteś cała brudna. Musisz być bardziej ostrożna. Daj spokój, babciu, zdarza się. Patrz, jestem już czysta. A ręce obliżę, to takie dobre. Co za maniery, chcecie spróbować? Nie, dzięki. No i nie trzeba, jesteśmy gotowe. Gofr z makaronu to takie niezwykłe. Ciekawe, nigdy wcześniej takich nie jadłam. Jak chrupie.
Ale smakuje okropnie. Fuj, nie chcę tego. Jak to? No nie wierzę. Wow, tęczowe gofry. Tak pięknie wyglądają. Spróbuję, jak smakują. Są niezłe. Podobają mi się. Wspaniale. Ojej, gofry z lodami? To idealne połączenie. I jeszcze truskawki. Już mi ślinka cieknie. Rewelka. O mój Boże, to jest niewiarygodnie pyszne. Chcę więcej. Babciu, wygrałaś. Gratuluję. Hurra! Na kanale Hahanom. Ciekawe, o jakie danie Kate poprosi najpierw. O, to frytki z keczupem. To proste. Frytki? To takie niezdrowe. Wiem, jak je przygotować. Nasi bohaterowie zabierają się do gotowania. Tom postanawia najpierw rozgrzać patelnię. Bardzo dziwne, olej się nie leje. Naleję go prosto z butelki. Tyle wystarczy. Podkręcę większy ogień. Super. Teraz można smażyć.
Let's go!
Tom, nie rób tego! Pomocy, to się pali! Ostrożnie, młody człowieku. Lepiej spójrz, jak to się robi. Babcia pokaże ci, jak smażyć frytki. Bierzemy tylko odrobinę oleju, zmniejszamy nieco temperaturę i wrzucamy ziemniaki. Uzyskamy chrupiącą skórkę i delikatny środek. Gdy frytki będą miały złoty kolor, można je przełożyć na talerz. Ale fajnie wyszło. Muszę tylko dodać pyszny ketchup Heinz. Moja wnuczka na pewno to pokocha. Czy można podawać jedzenie w ten sposób? Pokażę, jak to się robi. Bierzemy kawałek aromatycznego boczku i kładziemy na nim frytki. Teraz zawijamy je w rolkę. I ze zwykłych frytek otrzymamy piękne i nietypowe danie. Na wierzch dodajemy odrobinę syropu z borówek i dekorujemy pietruszką. Kulinarne arcydzieło jest gotowe. Wymyśliłem coś lepszego. Bananowe żelki są bardzo podobne do frytek. A jeśli dodamy syrop truskawkowy, to wyjdą nam frytki z keczupem. Tylko na słodko. To na pewno spodoba się mojej siostrzyczce. Nareszcie wszyscy gotowi, więc możemy próbować. Danie babci jako pierwsze wpadło mi w oko. Klasyczne frytki i ketchup. Kate naprawdę się spodobało. Ciekawe, jak będzie jej smakowało danie dla prawdziwych smakoszy. Szefowa sięgnęła po nietypowy przepis, ale nie zostało to docenione. Teraz prezent od brata. Wygląda to na frytki i ketchup, ale to słodkie żelki z sosem truskawkowym. Zanurzasz i jesz. Pozostaje nam wybrać zwycięzcę. Brawo, babciu, gratulujemy!
A teraz Kate chce pyszne domowe gofry. Nie ma problemu, kochanie. Co? Nie widzę. A, gofry. Umiem je zrobić. Widziałem fajny przepis na YouTube. Rozbijamy kilka jajek. O tak. Ojej, skorupka wpadła. A dobra, nic nie szkodzi. Dodajemy cukier. Można nawet więcej, dzięki temu gofry będą smakować lepiej.
Oh no!
Oj, nie szkodzi, będą naprawdę dobre. I mieszamy, mieszamy, mieszamy. Czuję w sercu, że nic dobrego z tego nie wyniknie. Coś mnie męczy to mieszanie. Myślę, że wystarczy. Teraz możemy dodać mąkę. Ile jej potrzebujemy? A? A, psik! Co się stało? Dlaczego mąka wylądowała na mnie? Musisz bardziej uważać. Więcej mąki oznacza więcej gofrów. A tak w ogóle to mam dość tego gotowania. Jest nudne. Może nie potrzebuję tyle mąki. Odłożę nadmiar. Dobra, teraz będę znowu mieszał. No całkiem udało mi się to ciasto. Może i się udało, ale oczywiście nie jest tak dobre jak babcine. To mój stary, sprawdzony przepis. A moja wnuczka na pewno go pokocha. Ciasto wyszło idealnie. Czym wykarmicie dziecko? Musi się zdrowo odżywiać. Nie potrzebujemy cukru. Niech będzie cukinia. Ma tak wiele korzyści dla zdrowia. Zetrzemy ją na tarce. Potrzebna nam będzie cała cukinia, aby uzyskać ładne, gęste ciasto. Dodajemy jajka, jakbyśmy robili zwykłe gofry. A teraz dorzucimy mąkę i mieszamy bardzo zdrowe cukiniowe ciasto. Jak brzydko to wygląda! Jak coś zdrowego może wyglądać brzydko? Babciu, spójrz na ten idealnie zielony kolor. Ciasto jest gotowe. Można je wlać do gofrownicy i odmierzać czas, aż będzie usmażone. Musimy tylko czekać. Jakie różne dania wyjdą u naszych uczestników. Babcia ma już wszystko gotowe. Ja też. I wiem, co trzeba zrobić. Udekoruję gofry syropem truskawkowym z prawdziwych owoców. Właśnie tak. Wyciskam sok z truskawek bezpośrednio na gofra. Czegoś tu brakuje. O, wiem. Zwinę gofr w ten sposób i dodam bitą śmietanę. A na górę wcisnę całą świeżą truskawkę i trochę borówek. Wyszło pięknie. Po co coś wymyślać? Do pysznych gofrów wystarczy syrop klonowy i odrobina masła na wierzchu.
Czas wyciągnąć gofry. Zielony kolor to kolor zdrowia. Brakuje tylko ładnego podania. Gotowe, można próbować.
Okay.
Te gofry wyglądają dokładnie tak, jak chciałam. Tylko co to za niezwykłe nadzienie? Fu, skorupki od jajek. Trzeba być ostrożniejszym podczas gotowania. A co to jest to zielone? I na górze jakaś trawa? Mimo to kawałek spróbuję. Ładnie pachnie, ale smakuje fu, to obrzydliwe. Smakuje okropnie.
Okay.
Czego się spodziewać po tych gofrach? Wyglądają całkiem zwyczajnie, dobrze się kroją i pysznie pachną. Już mi ślinka cieknie. Są pyszne, palce lizać. Jako zwycięzcę wybieram te gofry. Hurra! To są moje! Babcia znowu wygrała. Więc jakie jest następne danie? Wow, to sushi! To jest coś, co umiem robić. Sushi? Uwielbiam sushi! Najpierw trzeba ugotować ryż w specjalny sposób. Zrobię. Babcia wie, jak ugotować ryż. Fu, ryż jest taki obrzydliwy. Na pewno nie będzie mi potrzebny. Braciszek Tom ma swój własny przepis. Zrobię słodkie sushi. Albo słodko-kwaśne. To będzie idealne połączenie. Zacznijmy od tych słodko-kwaśnych paseczków. Położę na nie trochę bitej śmietany. To będzie pyszne. Teraz dodam żelkowe misie na całej długości i można zwijać. Wyszły naprawdę duże i kolorowe. Widziałyście kiedyś takie sushi? Na wierzchu dodamy więcej sosu czekoladowego i voila! Sushi szefa Toma gotowe! Ktoś tu powiedział szefa? Ja jestem szefem kuchni, a to nie jest prawdziwe sushi Tom. Można wyłączyć ryż i przełożyć go do miski, to ułatwi robienie rolek. Teraz bierzemy arkusz nori i przecinamy go na pół. Do klasycznych rolek używam awokado. Trzeba wyjąć pestkę i oddzielić miąższ od skórki. Nie rozumiem. Coś mi nie wychodzi. Tu pracuje profesjonalista, babciu. Teraz awokado trzeba pokroić w cienkie plasterki, aby zmieściło się w rolce razem z ryżem. Już prawie mam. Następnie kładę arkusz nori na macie. Na wierzchu położyłam troszkę ryżu. Ryż lepiej ułożyć na brzegu, żeby łatwiej było skręcić rolkę.
Aha.
Teraz dodaję serek o nazwie Philadelphia, od którego pochodzi nazwa rolek. Dorzucam cienko pokrojone awokado i używając maty zwijam rolkę.
Aha.
Teraz trzeba cienko pokroić łososia. Kawałki fileta układam na wierzchu rolki i używając maty dociskam rybę, aby wszystko wyglądało jak należy. Właśnie w ten sposób.
Aha.
A teraz można pokroić rolkę na kawałki i ułożyć je na talerzu.
Aha.
I proszę, rolki Philadelphia gotowe. Są piękne i pyszne.
Wow.
Ojej. Jednak nie potrafię zrobić tych twoich rolek. Nie trzymają swojego kształtu. Ale wymyśliłam coś. Będę potrzebowała do tego ogórka. Wydrążę go i dodam do niego nadzienie. Ogórek na pewno utrzyma swój kształt. Będzie też nie tylko smaczny, ale i zdrowy. Potnę go na plasterki. A tych brzydkich rolek się pozbędziemy. Wyłożymy niezwykłe sushi z ogórkiem. Babcia jest z siebie bardzo dumna.
Wow.
Wszystko gotowe. Możemy próbować. No to próbuj, Kate. To wszystko zostało przygotowane dla ciebie. Co to jest sushi w ogórku? Nie zamierzam tego jeść. Te wyglądają idealnie, a do tego świetnie smakują. Znakomite sushi. Jakie duże i kolorowe rolki. Ledwo mieszczą się w ustach. Wow, są naprawdę dobre. Wybieram je jako zwycięzcę. Hurra, to mój popisowy przepis. Wiedziałem, że moja siostra go doceni.